Witamy na kanale CyberLuk. Dziś opowiemy o tym, czym jest atak phishingowy, jakie są jego rodzaje i dlaczego ważne jest posiadanie programu antywirusowego. Czym jest atak phishingowy? Atak phishingowy to próba wyłudzenia poufnych informacji, takich jak hasła, numery kart kredytowych lub dane logowania, poprzez podszywanie się pod zaufane instytucje lub osoby. Najczęściej odbywa się to za pomocą fałszywych wiadomości e-mail lub stron internetowych. Rodzaje ataków phishingowych. Rodzaje phishingu obejmują spear phishing, który jest ukierunkowany na konkretną osobę lub organizację, whaling, który celuje w osoby o wysokim statusie, takie jak CEO, oraz smishing i vishing, które wykorzystują wiadomości SMS lub połączenia telefoniczne do wyłudzenia danych. Różnice między atakami phishingowymi. Różnice między tymi atakami polegają na metodach i celach. Spear phishing jest bardziej personalizowany i trudniejszy do wykrycia, podczas gdy whaling koncentruje się na dużych rybach, czyli osobach o wyższym statusie. Smishing i vishing z kolei wykorzystują telekomunikację do oszustw. Dlaczego program antywirusowy jest ważny? Program antywirusowy jest kluczowy w obronie przed atakami phishingowymi. Może blokować fałszywe strony, ostrzegać przed podejrzanymi wiadomościami i chronić przed złośliwym oprogramowaniem, które może być częścią ataku phishingowego. Bez odpowiedniej ochrony antywirusowej Twoje dane są narażone na kradzież. Dziękujemy za oglądanie. Pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał CyberLuk, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami na temat cyberbezpieczeństwa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku!